Okej, a zatem wracamy do akcji. Co mamy tutaj? Aha, to tutaj. Akurat.
No complaining now.
Okej.
We have to wash every.
Czyli jak na razie o to chodziło. Nie wiem czemu, ale z kamerą czuję się gorzej, jak chodzę. Cholera. Ej, ale on nie jest aż tak szybki w sumie. A, my jesteśmy teraz tutaj, okej, dobra. Tu jestem. Kurwa, jak biegnie za nami. Walker, odczep się. Już mi stąd idź. Już, już, odejdź. Mam on iść dalej? Czy co? On będzie to teraz patrolował? No weźcie no. Nie. Dobra. Czyli, że to było to samo miejsce co przed chwilą, tyle, że nie mogę się tam dostać wcześniej. Okej. Podoba mi się ogólnie to, że ja sobie tutaj latam tak na lewo, na prawo, jak tylko sobie chcę. Jakoś udaje mi się jak na razie uciec od tego gościa. Dwa? Now you fucked up. Poważnie, on biegł akurat w tą stronę. Cześć, cześć, grubasku. Jezu, teraz poleciał dalej. No już, odejdź, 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 no. No już, leć, śmiało. Dobra. Aha. Po co się wracasz? Nie przeciśniesz się, wracaj tam. Wracaj tam.
Proszę nie skręcaj w prawo, bo się załamie. O Boże. Dobra, rozgląda się teraz. Teraz się wraca. Okej. To teraz w takim razie wiadomo, trzeba się tu schować. Dawaj. Dawaj, Walker. Ciekawe, czy znajdziesz to, czego szukasz. Śmiało. No jest tu gdzieś obok. Pytanie, czy będzie iść dalej, czy się zatrzyma. To pomieszczenie jest to najgorsze, ponieważ no tutaj nie wiadomo dokładnie, gdzie on jest. Dobra, zaryzykuję. Poszedł se tam. O, chyba nie widzi za szyby. Wow. Teraz spadamy! O rany, doskonale. Nie byłem pewien, czy to się uda, ale się udało. Dobra, czyli tutaj będzie już teraz ogarnięte to. Rany, moje FPS płaczą aktualnie.
Jezu! Tego totalnie nie pamiętałem. Okej, dobra, ej, ale serio, teraz już się wystraszyłem. Nieźle. Takiego starego wyjadacza przestraszyli jak ja, to no. Nice. O rany. Dobra. Czyli tutaj zostaje nam tylko udać się do ojca Martina na zewnątrz, tak? To tyle. Chyba tak. Tylko że nie podobają mi się te dźwięki. Kolejne notatki. Tym razem sprawdzimy sobie, co one znaczą. Tutaj się dostaniemy? Dostaniemy. Mamy coś tutaj poza monitorami i zwłokami i tonami wszystkiego. No, tak chyba nie do końca. Tutaj? Coś będzie? Nie, my stąd przyszliśmy, Boże. Chyba możemy już wymienić baterię w takim razie. Znajdź ojca Martina. O nie! I know what is this. I exactly know what it is. Powiem wam tylko tyle. Że chyba uciekliśmy teraz przed czymś bardzo, bardzo złym, co tam było. O ile się nie mylę, oczywiście. Teraz pytanie. Wow! O, ho, ho. Ja chyba jednak podziękuję dla pana.
To wyglądało naprawdę niepokojąco. Ale widzę, że to było jedyne przejście akurat. Więc chyba chodziło o to, aby tutaj nas wystraszył. Dalej mieliśmy już pójść, jak chcieliśmy. Tutaj nic nie ma, ale te same dźwięki, które nam towarzyszą przy w ogóle chodzeniu, idealnie budują klimat, muszę przyznać. O rany. Naprawdę, tak jak mówiłem, pomimo tego, że trochę tutaj rzeczy znam, już troszeczkę na pamięć nawet bym powiedział, to i tak dalej to może mnie zaskoczyć naprawdę mega mocno. Co chyba jest dla was lepsze. Dobra. Nie, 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 nie. Wracaj, ja nic nie widzę. Oczywiście, że takie rzeczy muszą się dziać wszystkie w nocy, co nie? Jakby nie mogło się to dziać w dzień po prostu, czy coś. Tutaj zgaduję, że tam nie warto iść w ogóle na dół. Więc sobie przejdziemy tutaj od razu. Zmienimy sobie bateryjkę. No i możemy teraz sobie robić co chcemy. Ciep. No dalej chyba już tutaj nie przejdziemy. Zostaje nam tylko przejść tędy, tędy. A tutaj kogo mamy? No dobre pytanie. Tędy nawet nie przejdziemy. Ale jedyne przejście czy było tędy? A, damy radę tędy przejść. No to chyba, że... Zapisywanie. Ojciec Marcin? Ojciec Marcin? Nie, to był ktoś stąd. Usłyszałem... Powiem ci, stary, że ja też jakiegoś ducha widziałem. To już niedobrze. Oczywiście, klisze z piorunami to już jest coś... No i takiego ogranego już w grach i w filmach, horrorami, o rany. Ale trzeba przyznać, robi robotę. Tak samo jak tutaj łażenie po tym całym ośrodku nocą.
I ja chyba cię nie chcę, ziomek, przeszkadzać tym, co robisz, okej. Więc ja sobie po prostu przejdę obok, sobie pójdę, cześć. Kolejny. Kurde, co chwilę jakieś tutaj ochroniarzy znajdujemy. Teraz pytanie, co ja mam tutaj zrobić właściwie? A, tutaj jest przejście jakieś. Jezus Maria, Boże święty, kurde, jedyny. Nie wiem, co mam zrobić. Od razu mówię teraz. Ja nie wiedziałem serio, co zrobić. <laughs> Biegłem po prostu przed siebie. Ale teraz pytanie, czy to jest to same miejsce, co my teraz przeszliśmy? Chyba nie. To jest jakieś inne miejsce. Nie wiem, się chyba teraz wracamy. Albo nie? Że się chłop nie boi w takim miejscu wymieniać tej kamery, jestem w szoku. No zostało tylko skoczyć, no. Dobra, ale zaraz się powinno chyba wszystko naprawić, bo tak to zazwyczaj działa. Oho, ho. No i coś będziemy mieć? Bateryjkę dla odważnych! Nice. Super. Po prostu incredible. Siema, Chrissy. Chodź, śmiało, pobawisz się ze mną. A, i zgubił mój trop? Już? No i ojca Martina na oddziale dla kobiet. Nice! Dobra. Jak grałem w Dark Souls, było coś takiego, co mówiłem, że chcę teraz zagrać sobie w coś jednoliniowego, ale no to już jest przesada, że zrób to, aby zrobić tamto, a to zrób to, żeby zrobić to. Oh man, that really not fair. Jest to jak wiżasz, czy jej zapach zupełnie jakbym wziął do ust manetę, jak to się robiło za mało lata. Szepty nabierają sensu, szukam obłąkanych, muszę, nie mogę tego opanować. To jakiś świerzb. Dokumenty jakieś mam nowe? O Boże, nie było tego pokazanego, przepraszam. Okej. Czyli kolejne tutaj Ciekawe sprawy. O, przedstawione. A sobie potuptamy. O, tuptamy się po wodzie. Ihihi. Fajnie. Ale dobra. Ogólnie fajniejsze jest tutaj to na pewno, że możemy sobie sprintować do woli, naprawdę. I tutaj mamy już ten oddział dla kobiet, co nie? Chyba tak. Tu mamy... No ale jak zwykle wszystko jest pozamykane, oczywiście.
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet.
Ojciec Martin!
Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, Revelation is at hand.
Dostań się do ojca Martina, no super, no. Cudownie. Czyli latamy w to i z powrotem tylko, żeby do tego ojca Martina dotrzeć. No super, no. To mi się nie podobało. Przez chwilę myślałem, że będzie pościg, ale okej. Raczej lepiej dla mnie. Tutaj coś będziemy mieć? Na przykład bateryjkę dla odważnych? Nie, nie mamy. Warto uważać mimo wszystko tutaj. Bo chyba tym razem będziemy mieć troszeczkę inne zmartwienia. Ej, ale no chyba powinno się dać otworzyć z drugiej strony te drzwi. No już to jest trochę mała przesada, no. Tutaj coś mamy? Chyba nie. Tutaj? Jezu. <laughs> Czy ja usłyszałem kota? Jezu! Tak, usłyszałem kota, ale nie w grze. O Boże. Ja pierdolę. Przestań. Super. Co z tego, że mam horror tutaj? Mam jeszcze horror w mieszkaniu. No pewnie.
Co? Poprzez górne piętra. Okej. Nie wiem, czy tędy nam się w ogóle opłacało iść, ale ostatecznie coś znaleźliśmy, więc chyba tak. Bateryjka! Git majonez, super. Jednak się opłacało i to mega. Ale wiecie co? Ja chyba jeszcze tam się wrócę, bo tam jeszcze parę rzeczy było ciekawych. Plus po prostu tutaj mogę coś znaleźć ciekawego dalej. Tutaj. No. To są po prostu już recyklingowane pomieszczenia łazienkowe. Czyli nic nowego. Ktoś biegł na górze, coś jebło, coś się wywróciło. Coś się odwaliło. Nie mam pojęcia co, nie chcę wiedzieć, daję sobie spokój. O, tędy też możemy pójść na górę. Kolejne notatki, nice. Okej. O nie! Fuj! O nie! A, tędy jednak nie pójdziemy na górę. Ale... Wy... Jezu, przeczytaliście, co tam pisało, kurna? W sensie ten duch, z tego co tam pisało, siada na klatkach piersiowych kobiet i wysysa mleko z cycków, biustu, no, zderzaków, a dla chłopów...
Nearly here.
Martin!
You can cross from the upper floors.
No, z chęcią, naprawdę. Bateryjka! Prawie nie widziałem, ale dobra, udało się.
A dla mężczyzn wypija krew z sutków. <coughs> Fuj! <coughs> Co to ma być? The fuck? To już jest naprawdę pogmatwane tutaj. Zaczyna mnie już to i to... Aha, zapisywanie, coś mi się to nie podoba. Kurde, bo to się już robi tutaj rozległe naprawdę. Ta miejscówka. Pray for revelation. Nie podoba mi się, że on ma tasak. A to był bezpiecznik do jakiegoś syfu, dobra. Ja ci jednak nie przeszkadzam, tutaj sobie siedź, jak siedziałeś. Dobra, to jest to przejście. O fuck, on dalej za mną chce lecieć, dobra. Wow! Tam jest drugi, tam widziałem drugi. Jezu! Okej, możemy to zabarykadować, o dziwo. Co mi się nie do końca podoba. Tak samo jak ten odwrócony krzyż. Drive in the nails. O rany, dobra. Pospiesznik pierwszy. Do sypu na bieliznę. Aha, czyli tutaj był pierwszy. Okej, dobra. Jezu! <laughs> Tuż przed ryjem. Dobra. Zgaduję, że ich tu będzie więcej takich, więc lepiej to załatwić dosyć szybko. Dobra, okej, tutaj będzie drugi.
No more doctors, no more needles.
Dobra, teraz ten się odpala. To ja tobie podziękuję, stary. Bateryjka, lol.
Ej, tu wcześniej był typek. O, bateryjka w kominku, super. Nice, tylko mam teraz bardzo ważne pytanie. Ogólnie, gdzie jest ten typ na śmieci? Trzeba na bieliznę. 5 na 5, o rany, dobra. To już... Kolego. Bo my cię chyba źle zrozumieliśmy. Chodź tu, śmiało, odpocznij sobie. A ja stąd spadam. Cześć. Obym teraz tamtego nie spotkał. Bo ja aktualnie lecę tutaj o tak o. Nie, tutaj byłem. Czyli tutaj musi być gdzieś ten syp. Albo i nie? Tutaj chyba muszę je wszystkie dać. No cholipka i nam spadł. Co ja mam teraz przejść jakoś na dół? Nawet jeśli to jak? Jezu! Chłop jest porąbany. To trzeba przyznać akurat. Dobra, ale co mamy teraz zrobić właściwie? To jest dla mnie dobre pytanie. No tutaj raczej nic. Kurde, no bez kitu. Mam teraz takie what the fuck. Chyba że tutaj było przez cały czas przejście, a ja byłem zbyt nieogarnięty, by to zobaczyć. I chyba tak niestety było. Dobra, czyli tutaj teraz zostaje tylko przejść, okej. Tak, trzeba zejść na dół po ten klucz z powrotem. Czyżby? Bo na górę raczej nie wejdziemy. No właśnie. Tutaj? Też nie wejdziemy. No to chyba wracamy się w dół, co nie? Hop. Tutaj też nie da rady przejść. Kurde, no, dobre pytanie.
Teraz się tutaj wracam, no. A, i tutaj no, to powinno być chyba. Klucz do drugiego piętra. Aha! No, ale jakoś nas długo chyba nie gonili. Dziękuję. To ja sobie pójdę do naszego ojca Mateusza. Ach, lipka. Podążaj za śladami krwi. Znowu to samo. Bateryjka! Boże, dobra, ciekawe. Dobra, a więc tak. Mam nadzieję, że wam się filmik spodobał. Mi się dosyć ciekawie grało. I cóż, widzimy się w takim razie w kolejnych filmach. Cóż, tak. Dobra, w takim razie siema.
Jack it up.